Pograjmy w Gwinta. Dobra, tym razem wygram.
Chcę grać w karty.
Oby. Uuu. Gracze w Gwinta mają własne spersonalizowane talie. W tym panelu możesz zbudować swoją talię. Aha. Królestwa Północy? Możesz zbudować osobną talię dla każdej z czterech frakcji. Nilfgaardu, Królestw Północy, Potworów i Scoia'tael. Każda talia ma unikalne karty i charakteryzuje się innym stylem gry. I też ma swoje zdolności. Nilfgaard wygrywa rundę, która kończy się remisem, to jasne, tak jak było. Królestwa Północy? Dobierasz dodatkową kartę po każdej wygranej rundzie. Scoia'tael decyduje, kto ma pierwszy ruch. Potwory? Po każdej rundzie losowo wybrana jednostka pozostaje na polu bitwy. Mi się podobają potwory. Chociaż... A, okej. Nie pasem, tylko remisem, jasne. No dobra. Nilfgaard. No dobra. Mi się potwory podobają. Potwory. Wybierz dowódcę. <laughs> Dowódca czerwonych jeźdźców. Wygląda jak dowódca Dzikiego Gonu, ale to wszyscy tak wyglądają. Król Dzikiego Gonu. Jest. Eredin Break Glass. Szklany pan. Dobra. Unikalne zdolności. Tak, tak, tak. Dowódca. Zasady tworzenia talii. Aha. Talia musi zawierać przynajmniej dwadzieścia dwie karty jednostek. W naszej talii brakuje dwóch kart jednostek. Dwóch, a nie dwudziestu dwóch? Może dwóch, żeby wypełnić. No cóż. Stwórz kompletną talię. Musisz przenieść dwie karty jednostek. Jednostek. Tutaj prawie nic nie mam. Mam pogodę tylko. Uniwersalną. Jasne. To nie pogram tą. Karty Nilfgaardu. A w talii nic nie ma. Aha, Królestwa Północy. To mamy. Scoia'tael też brakuje. Tutaj brakuje dwóch kart jednostek. Musimy dobrać. Dużego wyboru nie mamy. Karty specjalne. sześć na dziesięć. Wszystkie w talii? Dodaj kartę. Tak.
Okej, ile może być w talii? Po prostu dwadzieścia dwa plus dziesięć? Plus jeszcze bohaterowie? Nie wiem. No cóż, prędzej czy później się dowiemy. Dobra. No to rozpoczynamy grę. Ja i tak <laughs> nie mam za dużo do wyboru tutaj. Lecimy. Trzaskający mróz, ulewny deszcz. Prawie to samo co wtedy, tylko jeszcze komandos. No dobra. Książę Stennis i medyczka Burej Chorągwi. Więc tak, wymieniamy coś? Oczywiście, najsłabszych. Tak. Gęsta mgła. Jarpen Zigrin! Nie pozjadałem wszystkich rozumów. Robię to, co uważam za dobre. Ja jeszcze raz wymienię gęstą mgłę. Nie mogę. Super. No to... Trzaskający mróz. A w sumie mogę zobaczyć właśnie, w czym leży moja siła. O, też sporo w oblężniczych. Szkoda, że nie są posortowane od razu. Dobra, wywalam w takim razie ulewny deszcz. Tak. Y. Dzięki. <laughs> Okej, dobra. A, wymienione i tak. Jest trebusz. Może być. Jeden trebuszet jest warty stu piechurów. A, bo są posortowane po sile po prostu, a nie po typie. A szkoda. Więc tak, jakiś tam no-name przeciwnik. Wrzucam w takim razie... Hmm, ciężka sprawa. Rzucę czwórkę. Sabrina Glesivik. Piątkę rzucę. Mhm. No to ja mogę klepnąć szóstkę. Albo jeszcze... Moment. Aha, okej. Dobra. To jest liczba kart na ręce. No to walnę teraz dwójkę. Czwórkę? Dwójkę, czwórkę? Albo mróz? <laughs> Niech będzie mróz. Tak.
Cynthia. Siła cztery. Ty ja teraz Jarpena. Tutaj? Daj jedynkę. Nie, to nie ma sensu. Zremisujemy. Mogę strzelić czwórkę. Ta. To albo... Tak. Niech będzie Sheldon Skaggs. Ja byłem w pierwszej linii, tam gdzie było gorąco. No. Aha. Też jedynka? No to ja mogę pasować. Mhm. Rzucaj sobie dalej. Siódemkę rzuca. Nam. Dzięki. Tylko dobiera sobie karty niestety. Róg dowódcy do ataku. Uuu, osiem. Aha, nieźle. To już wygrywa. O, fu. Jak to się stało? Czemu... Ja chciałem raz spasować. Co to ma być? <laughs> Coraz gorzej jest. Menno Kehorn. Albo wrócicie z rekonesansu z informacją o formacji wroga, albo was powieszę. I młody emisariusz. Świetnie, on ma już piętnaście. Ja wchodzę, nie mogę nic innego zrobić. Zdolność przywódcy? Gęsta mgła. Ale to na dystans, nie... Ła, fu! O. Co? Leto? Nie, jak? Leto! Dziesięć. <laughs> O, dobija. <laughs> Czekam na tych, którzy chcą mnie zabić. O, skończmy tą żenadę. Oddaj grę. Tak. Dziękuję. <laughs> O, ostro. To jakiś no-name. O, co tu się dzieje? Szorowanie. Nie, kują.
Coś ciekawego tam jest? Pewnie tak.
Urwałeś się z elfiego komanda?
Jakie komplementy? Dobra, zmywamy się stąd. Gdzie? Jak to gdzie? Mapa świata. No jestem tutaj. Mapa regionu. Hmm. What? <laughs> Nie ogarniam. Szybka podróż. Gdzie? Aha, no dobra, to nie możemy wyjść do Wyzimy, z tego wynika. No dobra. Skoro tak. Velen. Ziemia niczyja. Drzewo wisielców. O, dobre miejsce.
Spotkanie z Yennefer nie było najważniejszym wydarzeniem pobytu Geralta w Wyzimie. Wiedźmin dowiedział się, że jego podopieczna Ciri wróciła z długiej podróży i jest w niebezpieczeństwie. Z rozkazu cesarza i na prośbę Yennefer Geralt wyruszył na poszukiwania Ciri.
Velen. Ziemia niczyja. Pięć dni później. Drzewo wisielców. Jest co dziobać! Znak na dzień dobry.
Dalej, Płotka, dalej!
To gdzie? O, tutaj jacyś wrogowie.
I co, paskudo?
Dzikie psy. Wow, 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 wow. Wow. Lepiej ja sobie uskoczę? Aha. E. A czy mogę blokować? Garda? O, nie dowiem się na razie. Udko spieczonego psa. Nie, przesadło. A, to już wiem, co tam te wilki jadły. No tak. Przesadło się zjadło.
Tu kolejny wisielec. O! Czyżby Nilfgaardczyk? Chyba tak. Pobujamy go. <laughs> Eee. Tutaj jest ten pies. Tu jest. Co to jest? Jaskółcze ziele. No dobra, jacyś wrogowie jeszcze? Nie, nie ma. To w drogę. Tam nas prowadzą. O, super.
Tam ta, ra, ta, ta, ra, ta, ta, ra. Wtedy wzięli ich w dwa ognie.
Patataj, patataj.
Od lasu poszła rysią jazda, a od bagnisk piechury. Nasi poddać się chcieli. Ale widać czarnym nie w smak było brać w niewolę. Na koniec w koło ich wzięli i cieli. Rzeźnicy cieli do ostatniego żywego. Teraz na tym łęgu maki rosną, a może to kaczeńce krwią opite.
Każdy ma swoją wersję historii.
Ktoś mi zabrał lalkę.
<laughs> Zadanie godne Wiedźmina! <laughs> W końcu biały wilk to jak panaceum na wszystkie bolączki. Aha.
Odsuń się, nie widzisz, że kapłan się modli.
Jedziemy!
Pędzaj go odwyku. Każdy ma prawo zaczerpnąć ze zdroju łask wiecznego ognia. Wiedźminie, zbliż się.
Skoro wołają?
Suń się!
<laughs> Co ty, Eski, chcesz robić? Zamiast iść do przodu, gdzie każę, to... Przepraszam?
O co chodzi?
Raduj się, albowiem nawet ktoś tak podłego stanu i natury jak ty może się przysłużyć chwale wiecznego ognia. Trzeba spalić zwłoki na polu bitwy. Gniją w zbiorowych grobach albo trupojady je plugawią. Tak się nie godzi.
I to ma być mój dobry uczynek na dziś?
Sowicie płatny dobry uczynek. Wiem, że tacy jak ty nie pracują za darmo.
O, mógłbym powiedzieć, że nie jestem zainteresowany po tym, jak nam nawrzucał. <laughs> Ale przecież dzień jak co dzień.
Kto nie wrzuca Wiedźminom?
Zajmę się tym.
Będzie ci to policzone za zasługę. Im więcej dobrych uczynków, tym... Te, te, no, tak, świetnie. No, tu masz święte oleje. Polewasz porządnie i podpalasz, jasne? Ma się hajcować aż pod niebo, ku chwale wiecznego ognia i tak dalej.
Gdzie mam cię szukać, kiedy już spalę ciała?
Będę przy moście do Novigradu.
No dobra. Uuu, bogato. Mogę podnieść, ale nie moje. Dobra, to to zadanie. Jak mogę zmienić? Ekwipunek zadania. Trudne zadania. Sugerowany poziom. Stosy Novigradu. Uuu. Sugerowany poziom dziesiąty. A. Cele zadania. Odwiedź Triss w jej domu. Kierunek Skellige. Znajdź statek, który zmierza na Skellige. To później. Ta. Nilfgaardzki łącznik. Zadania poboczne? Stosy pogrzebowe. No.
Dalej!
Tutaj będzie jeden. Mam nadzieję, że jacyś wrogowie będą. Hm, zobaczymy. Są wisielce? A, to już blisko. A jednak nie ta...
Tak, zdecydowanie cuchnie jak zbiorowy grób.
U.
Teraz święte oleje, no byle się dobrze paliło.
No dobra. Odjadę trochę. I gnij. Proszę bardzo. Właśnie, mogę blokować? No, atakuj. Mogę. Jestem zadziwiony. To jest to prosta sprawa w takim razie. Okej. Okay. <laughs> Tak, czas się nauczyć walczyć. <laughs> No dobra. Jak już zacznę, to mogę tłuc i tłuc. Taki nam nie przeszkodzi. Jad. Krew gula. Pięknie, coś jeszcze było tam? No właśnie, od razu zobaczymy. Szpon potwora, też unikat. Tak. Mózg potwora, kość potwora. Tak chyba też mogę zobaczyć trupy. Nieograbione. Ale już chyba wszystkie są. O! Fiolka. Hmm. Pewnie do mikstur się przyda. Serce potwora. Właśnie, muszę to przetestować. Jakiś trupek jeszcze? Nieograbiony? O, tutaj chyba. Kawałek pancerza. A, no tak, zbiorowe mogiły. <laughs> Niezbyt płytkie? Ty... W ogóle nikt nie dotknął łopaty nawet. Dobra. Niech się pali.
Teraz wystarczy użyć igni.
Mmm, lubię zapach palonych zwłok o poranku. Jest popołudnie. A to to co? Po prostu koń. No, nogi. Dobra, to nie ma żadnego innego trupa. Szkoda. Trzeba wygenerować więcej. Dobra, to tak. Teraz w takim razie... Gdzie to jest? Hmm, dosyć daleko. To gdzie ja jestem? Aha, no dobra. Tam też zadania, zadania, tablice ogłoszeniowe. Jest trochę tego do roboty. Ziemia niczyja. Ważne, że ktoś płaci. O, jak przyjemnie. <laughs> Ja nie muszę samemu kierować, żeby nie wpaść na drzewo. I to mi bardzo pasuje. O, o, o!
Tak, zdecydowanie cuchnie jak zbiorowy grób.
To był widok.
Teraz święte oleje, no byle się dobrze paliły.
Nice. Aha. No, można się rozstawić i malować. A gdzie wzrok sięga, tam możemy dotrzeć. Tam widać zabudowania. Tam też możemy dojechać. Po prostu. Jak się nam zachce. Ciri nie zaczeka. Ale <laughs> może jak troszeczkę później tam dotrzemy do niej, nic się nie stanie.
I co, paskudo?
No właśnie, powinienem na takie używać stalowego, z tego co widzę. No, <laughs> znowu psy mnie zdjęły z konia. Świetnie.
No dalej.
Wow, mogę blokować też ciosy psa. No, nie zawsze. Ech. E. Odwrócę się do niego. Dobra. Zaraza. O! Tam jeszcze trupojady są. Szyszki chmielu? Okej. To się najadło? No właśnie. Ale jeden tylko jest. Być może mocny. No dobra, w takim razie ja tutaj... Co mogę poradzić? Mogę rzucić Quen. To dobry pomysł. Trzeba częściej używać. Zgnilec!
Kończmy to.
Uuu. Uuu. O, co? Jak? <laughs> Wybuchł! <laughs> Chyba tak! Dobra. Zgnilec. Odskakujemy? Dobra. O! No i git.
Teraz wystarczy użyć igni.
Proszę bardzo.
Wątroba potwora. Krew z gnilca. Przedmiot magiczny. Jeszcze te psy są tutaj. To co? Zabić się lepiej? Aha, a to to co? Podnieś. Eee, jeden piesek. Dobra. Włókna Han. Jak ja mogę strzelać? To mnie bardzo interesuje. Nie mam pojęcia. Nigdzie nie widziałem takiego przycisku. Nie wiem, jak to wywołać. Mhm. Specjalna umiejętność? A właśnie. Jak sobie przytrzymam na nim.
I co, pasku?
Jeden dziki pies. Tutaj jest reszta. Okej. Chyba bez straty ani drobiny życia. Jeszcze są psy. Słyszę je. Tu jest jeden. Dziabnął mnie. Na start. Trzeba się uchylać. No tak, psy w końcu biegną i skaczą. O ile mają na tyle silne tylne nogi. Jeszcze jeden? Nie. Truposz. Surowe mięso. No dobra. Został nam ostatni stos.
Dalej!
Jak ładnie malowniczo trupki wiszą. Tam coś było. O, widać wieżę. Oho.
Jakiś niedobitek się trafił.
Niedobitek.
Jesteś paskudny.
Pięknie. Aha. No, no, atakuj. Chciałem mu zrobić ripostę, no ale nie poszło. O, teraz się udało. Przypadkiem.
Kurwa, jak nie kapłani, to trupojady. Wyjeżdżam z tego przeklętego miejsca.